Zapraszam Was na wspólną wędrówkę tropami stopni instruktorskich. Temat trudny, ale intrygujący. Trudny dlatego, że nie ma jednego opracowania, w którym możemy obejrzeć na przestrzeni lat zmieniające się idee stopni instruktorskich, zmieniające się wymagania, zmieniający się kontekst, w którym one powstawały. Ale też niezwykle interesujący, bo pozwala zrozumieć lepiej to, w jakim kontekście historycznym, jak organizacja kształtowała instruktorów, na jakie rzeczy zwracała uwagę, jak to się miało do społeczeństwa i do ogólnych warunków harcerstwa, w jakich funkcjonujemy. Postaram się skupiać na tym, kim ma być instruktor w danym stopniu. Zarówno ten początkujący, jak i już ten, który jest mistrzem w harcerstwie. Postaram się znaleźć te wymagania, które rozszerzają kontekst idei stopnia. Zresztą trudno mówić o idei stopnia, bo samo to pojęcie powstało dość późno. Ale po kolei. Pierwszy raz nazwa harcmistrz pojawia się w skautach Młodzieży Polskiej. Wówczas znajdujemy takie pojęcie harcmistrza, instruktora mistrza, nauczyciela harców. To on może stać na czele plutonu, który to pluton musi składać się co najmniej z dwóch zastępów. W poszczególnych rozdziałach mamy wskazówki dla harcmistrzów, natomiast te wskazówki bardziej można traktować jako poradnik dla drużynowych. Nauka harców powinna się odbywać głównie drogą gier, ćwiczeń i zawodów. W innym rozdziale możemy przeczytać, że wpajanie zasad naszego dawnego prawa rycerskiego w młodych harcerzy należy do najważniejszych i najbardziej szczytnych zadań skautmistrza. A więc w tym momencie nie występuje to jeszcze jako stopień instruktorski, ale jako po prostu określenie instruktora. W 1914 roku Andrzej Małkowski w swoim podręczniku Jak skauci pracują określa i używa już pojęcie skautmistrza, a nawet podskautmistrza. Określa, definiuje nie tylko to, kto nim jest, ale również to, jakie warunki musi spełniać. Skautmistrz, scoutmaster, kierownik albo współkierownik drużyny. Kwalifikacje. Ogólna znajomość podręcznika Scouting for Boys. Dokładna prawa harcerskiego, wówczas prawa skautowego. Dobre zrozumienie podstaw religijnych i moralnych ruchu. Taki zawód i taki charakter, które by zapewniały dobry wpływ moralny na chłopców i dostateczną stałość do wykonywania pracy z energią i wytrwałością. Tropiąc stopnie instruktorskie, wreszcie możemy dotrzeć do regulaminu wewnętrznego drużyn skautowych, gdzie w 1914 roku podzieleni są wszyscy instruktorzy na tych instruktorów naczelnictwa skautowego i na drużynowych i przybocznych. Wówczas też mamy bardzo konkretnie określone warunki do tego, żeby stać się skautmistrzem, a można nim zostać dopiero po zdobyciu pierwszych 4 stopni harcerskich. I tak, kandydat na skautmistrza musi W możliwie doskonały sposób odpowiadać swym życiem zasadom prawa skautowego. Musi posiadać pewne zdolności pedagogiczne i wiadomości wojskowe. To, jak to jest sprawdzone, też jest bardzo określone dokładnie w tym regulaminie. Musi to potwierdzać opinia minimum dwóch innych skautmistrzów. Pozytywna opinia. Wreszcie musi mieć ukończone 21 lat, posiadać stopień harcerza lub wykazać się jednorocznym, zadowalającym, samoistnym prowadzeniem drużyny. Lub, jeśli nie prowadził tej drużyny przez rok, ukończyć z pomyślnym wynikiem kurs instruktorski i napisać rozprawę na temat skautowy. Nazwę skautmistrzyni znalazłam pierwszy raz w regulaminie Związku Skautek Polskich, który powstał w Kongresówce. W 1917 roku pismo Harcmistrz podaje warunki zostania harcmistrzem wraz z konkretnym komentarzem. Wówczas czytamy, że oprócz posiadania wiedzy, umiejętności technicznych, wyrobienia moralnego i fizycznego, musi być harcmistrz też mistrzem w harcach. Jako stopień instruktorski słowo harcmistrz utrwala się dopiero później, gdy zaczyna występować ze stopniem podharcmistrz. W 1918 roku Sedlaczek wraz z grupą instruktorów przyjeżdża z Kijowa i przywożą ze sobą projekt statutu oraz regulaminu stopni. Proponują wówczas trzy stopnie instruktorskie. Przodownika z zieloną podkładką, podharcmistrza z czerwoną, który określany jest jako młodszy harcmistrz, oraz harcmistrza z biało-czerwoną podkładką. W 1920 roku można znaleźć już zapisy, które mówią o stopniu przodownicy, podharcmistrzyni i harcmistrzyni dla instruktorek. Te regulaminy zostają przyjęte w rozkazach naczelnictwa.